Cześć, tu Ace. W tym odcinku pokażę Wam, jak zapisywać i odtwarzać powtórki w Wocie. No i jak wrzucać je na pewną stronkę, żebyście mogli się pochwalić swoim znajomym, swoim wynikiem, no i na przykład wysłać komuś na jakiś konkurs. Otóż wchodzimy sobie w menu, w ustawienia i tu mamy coś takiego jak włącz nagrywanie bitwy. Ustawiamy sobie to na wszystkie, zastosuj i OK. I teraz nasze powtórki są już nagrywane, ale gdzie one są? Już pokazuję. Otóż tutaj znajdują się wszystkie powtóreczki. Jest to folder D, gry, World of Tanks, Replays. Oczywiście u mnie tak jest, bo sobie tutaj zainstalowałem grę. Standardowo jest to C, Games, World of Tanks, Replays. Więc generalnie tam, gdzie macie folder gry, no to wchodzicie sobie w folder Replays i tutaj są te wszystkie powtóreczki. No i dlaczego takie dziwne nazwy? Data dwa tysiące trzynasty, dwunasty, dwudziesty drugi, godzina piętnasta pięćdziesiąt cztery, nacja U S A, czołg M osiemnaście Hellcat, no i mapa klasztor. Ale jeżeli chcecie znaleźć tą powtórkę, to może być Wam bardzo, bardzo ciężko, jeżeli sobie jej wcześniej nie zabezpieczycie. Dlatego po bitwie proponuję zawsze sobie wejść do tego folderu. No i ta ostatnia tutaj bitwa to zawsze będzie właśnie ta, którą przed chwilą żeśmy zagrali. Jeżeli będziemy chcieli się nią pochwalić, no to sobie ją gdzieś kopiujemy i zrzucamy do innego folderu. No więc wchodzimy sobie na tą stronkę. No i tutaj musimy się zalogować. Klikamy sobie login. Zostajemy informowani, że zostaniemy przekierowani na stronę Wargamingu. Klikamy login. Czekamy, aż się stronka załaduje. No i tam wyskoczy nam okno logowania. Ja już mam, żeby zapamiętało, więc automatycznie mnie zalogowało. Więc po prostu wpisujemy swoje dane z konta WOTA, no i klikamy Upload Replay. Klikamy Choose File, no i wybieramy sobie naszą powtóreczkę. Powiedzmy, że ja chcę o tą. Wpiszemy sobie nazwę i Upload Replay. Czekamy sekundkę.
I nasza powtóreczka jest już wrzucona na Wotreplays. Mało tego, mamy tutaj pokazane wszystkie wyniki. Kto kogo zabił, ile żeśmy zarobili, stracili. Wszystko jest tutaj ładnie pokazane. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie ściągnąć naszą powtórkę, klika sobie download, no i plik się ściąga. Odtwarzanie powtórki jest równie proste jak jej nagrywanie. Trzeba jedynie pamiętać, że gra musi być wyłączona, nie możemy mieć jej na pasku nigdzie, więc z gry wychodzimy. No i klikamy sobie naszą powtóreczkę dwa razy i nasza powtórka się otwiera. Jeżeli pliki nie są skojarzone z grą, wtedy dajemy otwórz za pomocą i wybieramy sobie naszą grę. W tym wypadku gry World of Tanks. No i mamy World of Tanks exe. Dajemy Open. To by było na tyle. Mam nadzieję, że dzięki temu już wiecie, jak powtórki nagrywać, jak je odtwarzać i jak je wrzucać na stronkę. A w następnym odcinku dowiemy się już czegoś o załodze. Trzymajcie się i cześć.